Zabytkowy klasztor cystersów w Wąchocku ma dla turystów, pielgrzymów, znawców sztuki i polskich patriotów wartość wyjątkową. Nie tylko jako doskonale zachowany zabytek architektury romańskiej z prestiżowej listy pomników historii Polski, a powstały na 150 lat przed bitwą pod Grunwaldem, ale również jako miejsce o ogromnym znaczeniu dla naszych walk o wolność i gospodarczych dziejów kraju. Dość wspomnieć, iż to dzięki cystersom z Wąchocka powstało miasto Radom. Starachowice otrzymały wielkie piece hutnicze, a Bochnia swoją sławną kopalnię soli. W najtrudniejszych zaś dla Polski chwilach mogli na klasztor liczyć organizatorzy kolejnych powstań. Wysokiej klasy romańska architektura kościoła i klasztornych wnętrz. Historycy sztuki spierają się, czy budowniczych ściągnięto tu z Francji, czy też z Włoch. Ujmująco prosta w ogólnym zamyśle, lecz pełna tajemniczego uroku i finezji w detalu, przyciąga tysiące gości z całego świata. Podziwiać tu można refektarz, czyli klasztorną jadalnię, uważaną za jedną z najpiękniejszych sal tego typu w naszej części Europy. Osoby, które skorzystają z pokoi gościnnych opactwa, mogą doświadczyć tu niezapomnianego przeżycia, jakim jest milczący cysterski posiłek, spożywany w tym miejscu od setek lat. Jeszcze starszym, czysto romańskim pomieszczeniem o ogromnej sile wyrazu jest kapitularz, czyli miejsce zebrań zakonników. Piękno kamieniarskiego detalu uzmysławia niezwykłą moc oddziaływania romańskiej sztuki. Zgodnie z benedyktyńską regułą ora et labora rozwiniętą przez świętego Bernarda, cystersi równo dzielą czas między służbę Bożą a pracę. Dzisiaj poza obowiązkami w parafii wymaga jej od nich sad, rozległy warzywnik, statko sympatycznych krów oraz spore gospodarstwo rolne. Ważną część zakonnego życia stanowi oddawanie się studiom i pogłębianie wiedzy. Mozolnie podnoszona po zawierusze dziejów biblioteka wciąż jednak czeka na szlachetnego darczyńcę, dorównującego gestem dawnym pokoleniom Polaków. Miejscem zimowych prac zakonników była natomiast fraternia. Dziś mieści się tu lapidarium, czyli zbiór kamiennych okruchów historii opactwa. Przez mroczną sień można również dotrzeć do karceru, w którym odbywano niegdyś kary za łamanie zakonnych reguł.
Piękne wnętrze romańskiego kościoła rozświetlają ciekawe sceny barwnych fresków i barokowy wystrój. Tworzą go ołtarze z bogatą dekoracją snycerską, elegancka ambona oraz kaplica kronikarza Polski cystersa świętego Wincentego Kadłubka. Warto również zwrócić uwagę na 300-letnie organy. Wysokiej klasy instrument, który poszczycić się może rzadkimi walorami brzmieniowymi, wykonany został przez sławnych cysterskich organmistrzów po rujnującym klasztor najeździe Węgrów. Ważnym elementem rozplanowania wszystkich zabytkowych klasztorów są wirydarze, czyli dziedzińce. Opactwo w Wąchocku posiada dwa takie miejsca. Mniejszy z nich, wirydarz opacki, służy dziś jako bardzo nastrojowe patio klasztornej kawiarni. Prócz doskonałej kawy i pysznego ciasta domowego wypieku można tu solidnie podjeść. Kuszą sławne pierogi mnicha oraz smakowita cysterska kiszka. Większy z wirydarzy otoczony jest krytymi krużgankami, w których znalazł godne miejsce spoczynku legendarny dowódca świętokrzyskich zgrupowań AK, pułkownik Jan Piwnik. Doskonałą lekcję historii, która zapadnie w pamięć nie tylko młodzieży, ofiaruje klasztorne muzeum. Poza wzruszającymi pamiątkami naszych walk o niepodległość można odkryć tu mnóstwo pasjonujących ciekawostek. Otaczający opactwo mur to również miejsce upamiętniające bohaterów polskiej walki zbrojnej. Tablice poświęcone dowódcom państwa podziemnego i niezłomnym partyzantom II wojny światowej tworzą ten poruszający serca panteon pamięci. Klasztor Cystersów w Wąchocku zaprasza na spotkanie z mnichami i pomnikiem historii, jednym z fundamentów polskiej tożsamości.